Cześć, przychodzę dzisiaj do Ciebie z pytaniem, czy na Twojej liście priorytetów znajduje się zadbanie o siebie i swoje ciało. Wszyscy wiemy, jak ważne dla zdrowia, dla dobrego samopoczucia, a nawet dla rozwoju duchowego jest to, żeby zadbać o swoje ciało. Jednak z reguły znajduje się to gdzieś pod koniec naszej listy priorytetów, o ile w ogóle się na tej liście znajduje, prawda? Dlatego też, jeżeli czujesz, że twoje ciało potrzebuje oddechu i że być może to jest właśnie ten moment, kiedy chcesz sobie to dać, to zapraszam Cię na jesienny reset, jesienny detoks, z którym startujemy już za 11 dni w osadzie Agila na Mazurach. Jedną z podstaw tego jesiennego resetu będzie odżywcza i smaczna dieta bez cukru, bez mąki, bez nabiału, po to, aby oczyścić, zrewitalizować organizm, przywrócić mu taką naturalną mądrość do tego, aby potrafiło się regenerować, harmonizować. W kolejnych rolkach pokażę Ci między innymi, jak upiec taki chleb, zdrowy chleb bez białej mąki, który wspiera zdrowie i witalność naszego organizmu. Zapraszam do śledzenia i oczywiście zapraszam na jesienny reset do osady Agila. Cześć.